Hejka, hej, to Kuba S. Witam Was w specjalnym odcinku na moim kanale, ponieważ dzisiaj mamy setny magazyn LEGO Star Wars. E, Dobrze, zanim przejdziemy do tego jednego chyba z najlepszych prezentów w całej historii magazynów LEGO Star Wars, to sięgnijmy na początku do magazynu, mm, ponieważ mamy tutaj na początku spis treści, a tutaj nowy numer magazynu LEGO Minecraft jest już, jest już w sprzedaży. E, mamy teraz komiks, w którym występuje między innymi właśnie Boba Fett. O, tutaj Grogu, zobaczcie. E, tak, także tu jest ciąg komiksu dalszy. E, no i tak, tutaj mamy pierwszy plakat. Mamy tutaj Grogu oraz Mandalorianina. A tutaj mamy coś podobnego, jak było w setnym magazynie LEGO Ninjago. Tylko tutaj mamy oczywiście postacie z LEGO Star Wars. Mamy tutaj Rey, Luke'a, Mace'a Windu, Ahsokę, e, nie wiem tutaj co mogę, Finna, Poa, B B osiem, no naprawdę bardzo, bardzo dużo postaci. Nie są to oczywiście wszystkie, ale jest ich tutaj też dużo, chociaż na plakacie z Ninjago było ich o wiele więcej. E, ok, mamy teraz tutaj nowy magazyn LEGO Ninjago Legacy, recenzja jest na moim kanale. E, mamy tutaj teraz jakąś grę. I tutaj już mamy na podstawie naszego, tutaj proszę bardzo, prezentu, e, komiks oczywiście. Tak, e, informacje o droidach. E, no i już dziewiętnastego października pojawi się nowy magazyn. O, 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 zobaczcie. Będziemy mieli plakat, po pierwsze z Ahsoką i Anakinem. Po drugie, mamy tu teraz ciemną stronę mocy, bo tutaj był plakat tylko z, z, tutaj z postaciami, które są po jasnej stronie mocy. Oraz mamy również komiks z Ahsoką. No, bardzo tutaj to jest ciekawe, bo ja tutaj taki trochę mały spoiler. No jak wiemy, niedawno wyszły nowe odcinki Ahsoki i w jednym z nich właśnie była Ahsoka z, z właśnie Wojn, Wojny Klonów, właśnie w wersji live action, action, także, także naprawdę bardzo tutaj w idealnych klimatach też będzie komiks oraz plakat. E, no ale dobrze, no co, my przechodzimy teraz już do tego dzisiejszego prezentu. Pierwszą pre- częścią prezentu jest tutaj Łowca Nagród Boba Fett, karta limitowana. I teraz już przechodzimy do tych dwóch figurek. Okej, tym razem e, chyba już mam nadzieję, że zakończyliśmy tą złą passę, ponieważ no od y, paru tutaj magazynów, no brakuje paru elementów y, u mnie tutaj w moich egzemplarzach tych magazynów, także No, mam nadzieję, że to już koniec, ponieważ w tym niczego nie brakuje, na szczęście. E, bo tutaj naprawdę dodatek jest taki super, że... Znaczy, wiadomo, Droid, Droid Kong to, to jest też fajny, nie? Ale jednak najważniejsza tutaj jest ta figurka C trzy P O, który tutaj zobaczcie co ma, oczywiście nadrukowane rączki. Naprawdę wygląda to naprawdę przepięknie. Również tutaj też mamy nadrukowane tutaj to. Do, dla porównania mam innego tutaj, e, inną taką figurkę, też nawet tutaj na torsiku widać różnicę. Naprawdę ta nowa figurka się prezentuje pięknie, naprawdę. Mega fajnie, że tutaj Lego taką dodało do tego magazynu. I tu mamy jeszcze tego droida Gonga. Tutaj fajnie, że tutaj to nie są naklejki, tylko jest to nadruk. Okej, no to co, ja wam bardzo dziękuję już za oglądanie. Napiszcie mi, jak wy świętujecie tą <laughs> tutaj setny magazyn. No ja naprawdę mam wszystkie magazyny z Lego Star Wars, także... Także no, no naprawdę jest to już naprawdę dużo tych magazynów, no sto. Niedawno było tak z Ninjago w tamtym roku, w tym roku mamy, chociaż nie, no w tym, w tym roku było z, z tym, z Lego, z Lego Ninjago, no i w tym roku również Lego Star Wars. To co, lecimy po więcej e, tych magazynów oczywiście, nie zatrzymujemy się i my, i, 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 mi, <laughs> i my, i my widzimy się w kolejnym odcinku e, już naprawdę niedługo. Pa!